Jako że moje customowe Oakleje mają już cztery lata i mimo wymiany zauszników same nawet szyby już noszą ewidentnie znaki eksploatacji, no to skorzystałem z okazji, że odezwał się do mnie mój zaprzyjaźniony Oakley Wilanów z pytaniem, czy bym nie skonfigurował nowych okularów, pokazując, jak się to robi w tej chwili już u nich na maszynie. Jest ze mną tym razem nie Daniel, a Ala.
Cześć.
Ala jest optometrystą, czyli też może Wam zbadać wzrok, ale oprócz tego też pomaga dobrać okulary. To opowiedz, jak taki proces kustomizacji w ogóle się zaczyna, jak to wygląda.
Najpierw musimy wybrać okulary, które nam się podobają, które pasują, w których będziemy uprawiać dany sport, na przykład jazdę rowerem. I może opowiem o okularach, które cieszą się największą popularnością. Jest to model Sutro, który występuje w różnych rozmiarach i różnych wersjach. To jest na przykład oprawka pełna, czyli Sutro, oprawka Sutro Light, czyli oprawka bez dołu, oraz oprawka na przykład na stale, na stałe barwiona, kolorowa, albo oprawka Sutro Light w wersji fotochromowej, czyli takiej wersji, gdzie w pomieszczeniu jest ona biała, a na zewnątrz zabarwia się na przykład na kolor szary i o zmierzchu również odbarwia się, tak jak tutaj widzicie.
A jakie jeszcze są modele popularne wśród kolarzy?
Wśród kolarzy na pewno popularne modele są takie bardziej futurystyczne, z takim specjalnym noskiem.
Czyli Kato i Keto i Encoder, ale czy możemy je customować też?
Właśnie podejdziemy do maszyny i pokażę Ci, jak to zrobić, które modele możemy skustomować. I może co, przejedziemy sobie po tych modelach?
Dobrze, to powiedz mi, co ten kiosk multimedialny potrafi, bo widzę, że ma chyba więcej funkcji niż tylko kustomizacja oprawek.
Nasz Smart Shopper jest to przede wszystkim narzędzie, dzięki któremu możemy spersonalizować okulary, czyli wybrać kolor oprawki, kolor zausznika, wybrać sobie kolor szkieł, ale również, co najważniejsze, możemy wybrać napis na soczewce, dzięki któremu nasze okulary będą unikatowe.
Widziałem też, że jest przeniesienie do aplikacji Luxotiki, gdzie można sobie wirtualnie pomierzyć te okulary i jak czekałem, aż skończysz rozmawiać z klientem, to już sobie poprzymierzałem kilka.
Dokładnie tak. Jest to urządzenie, które również wizualizuje końcowy efekt.
No dobrze, to przejdźmy do personalizacji. Tutaj i możesz klikać i opowiadać. Może jakieś sutro spersonalizujemy?
Tak, zobaczymy, jakie mamy opcje w oprawkach Sutro. Dodam, że te oprawki występują w dwóch rozmiarach. Mamy Sutro Small, jest to częściej wybierany model przez kobiety.
I zobaczymy, jakie tutaj są kolory.
Możesz wybierać takie jak dla siebie.
Oczywiście, właśnie chciałam to zaproponować. Czyli wybieramy czerwoną ramkę.
Najszybszą.
Możemy sobie wybrać zauszniki, na przykład, o, to mi się podoba. Przechodzimy do szkieł. E, może niebieskie. Mamy tutaj soczewkę Prism Sapphire Iridium, e, czyli niebieską lustrzankę. E, I kolejna rzecz, o której mówiłam, właśnie napis. Dodajemy napis.
Tu na bieżąco wyświetla nam się cena, właśnie przekroczyłaś tysiaka.
Nie szkodzi. O, dodajemy napis i zobaczcie, ten napis tutaj nam się pojawił. E, kolejna rzecz, ikona Oakley. Myślę, że też czerwoną sobie tutaj wstawimy. O. E, teraz mamy to połączenie. Żeby nam się nie gryzło, też będzie czerwone. Tutaj mamy taki kolejny gadżet, taką smycz, żeby nam nie spadły okulary. E, Tutaj mamy taki pokrowiec. Myślę, że chyba wybierzemy sobie jakąś flagę.
Dawaj Hiszpanię, tam świeci słońce. Już minęliśmy.
W Hiszpanii chciałam wybrać, chciałam wybrać polską.
Polską? No dobra.
<laughs> Ja wybieram polską, ty byś wybrał hiszpańską.
No dodajmy do koszyka.
Dodajmy do koszyka. E, tutaj e, oczywiście ta ściereczka i e, pokrowiec jest w cenie. Cena nam się nie podwyższa, jeżeli to wybierzemy. Dodajemy do koszyka, czekamy około tygodnia na nasze okulary.
No dobrze, to już wiemy, jakie ty byś wybrała, a przejdźmy może przez to, co w ogóle tutaj możemy customować. Możemy zacząć od tamtych encoderów i kato, które oglądaliśmy się, zastanawialiśmy, czy one tu są w konfiguratorze, ale też tam na górze widziałem lifestyle'owe. Opowiesz coś o nich?
E, tak, oczywiście. Najczęściej wybierane lifestyle'owe okulary są to okulary e, Holbrook. Kolejnym naszym hitem ostatnio e, są okulary iJacket Redux.
A tutaj widzę, że nawet gogle sobie można skustomować, też rowerowe pewnie, tak?
E, to są, z tego co widzę, gogle zimowe, narciarskie.
A fajnie, czyli nawet na narty można zrobić sobie swoją wersję.
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Tak samo jak w okularach, tak samo w goglach.
No i proszę, od razu jest kamo, yy, paseczek, szanuję.
E, paseczek, ale paseczek, strap możemy sobie również wybrać
Ktoś tu jest chyba czerwony w duszy.
e, albo różowy. <laughs> Może być też fiolet.
I opakowanie.
Etui, dokładnie wszystko w cenie. Kupujemy. <laughs>
Nie, wychodzimy, o, za późno. <laughs> Już się kliknęły. Holbrooki już tam widziałem w wersji Trolley Design, także może się zaprzyjaźnimy. A tutaj możecie zobaczyć, ile w ogóle jest dostępne modeli od takich klasycznych jak radary czy jawbreakery, które możecie sobie skustomować przez Sutro, Holbrooki, Holbrooki X L, czy właśnie inne wersje Sutro jak Small czy Light, przez encodery, które też już weszły do kanonu lektur, że tak powiem. Kilka innych, bardziej mm, może mniej spotykanych, jak właśnie A-jackety czy frogskiny. Różne tutaj są modele, łącznie właśnie z goglami. Super, Ala, to bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym wideo.
Dzięki i do zobaczenia.
A ja, słuchajcie, mam dla Was jeszcze konkurs. E, mianowicie zrobimy tak. Pod postem z tym filmem na Facebooku możecie wrzucać swoją wersję personalizowanych oklejów, które Wam się podobają, jaki byście widzieli model, w jakiej personalizacji, a ja z tego wybiorę trzy komentarze i odezwę się do Was. Wyślę Wam, myślę, że czapkę okleja albo jakiś inny, podobny, fajny gadżet. Takie personalizowane okulary naprawdę robią efekt wow. Ja sam oklei mam bardzo dużo modeli, a te, które mam na głowie, są moje zdecydowanie ulubione. Zresztą <laughs> nawet jak dzisiaj byłem na nagraniu w pytaniu na śniadanie, to oczywiście pierwsze komentarze pod postem były, gdzie moje żółte okleje, bo akurat byłem w złotych, bo te zostały gdzieś tam w innym aucie. Także robi to robotę, jest to naprawdę frajda. Macie wtedy jedne, jedyne, niepowtarzalne okulary, tylko wasze. Jeszcze jak sobie podpiszecie szybkę, to już w ogóle wow. Też jest to, myślę, niezły pomysł na prezent dla kogoś, kto ma wszystko. Jak zrobicie mu na przykład okulary w kolorze auta, roweru, ulubionych ciuchów czy coś takiego, to myślę, że jest to super opcja. No i też takie okulary customowane to niezła opcja dla teamów, no bo tutaj za mną na półce widzicie mnóstwo różnych okularów, ale dajmy na to, patrząc na warszawski klub, nie wiem, Triwawa chociażby, triatlonowy, czy na Endless Pain Szymonika, gdzie kolory w jednym przypadku są zielono, fluo z niebieskim, a w drugim przypadku niebieskie z żółtym, to tak nie do końca są tutaj okulary gotowe z ręki, pasujące do tamtych strojów, a można sobie wyklikać w konfiguratorze właśnie okulary w różnych wersjach zielonego z niebieskim, czy żółtego z niebieskim, tak żeby to Wam właśnie pasowało do strojów. Dzięki za obejrzenie tego wideo, do zobaczenia w kolejnych, hej!